Anna Łagut, psycholog, prowadzę klubokawiarnię rodzinną Fika w Lublinie. Brakowało mi takiego miejsca dla mnie, dla moich dzieci, dla mojej rodziny i wiem, że brakowało też tego wielu innym osobom. Będąc na urlopie macierzyńskim i wychowawczym, myślałam o powróceniu do aktywności zawodowej. Natomiast moja poprzednia praca była zbyt angażująca czasowo i szukałam próby połączenia jeszcze tego czasu dla rodziny. Pomysł na własną działalność nie był od razu w formie takiej sformalizowanej. Pierwotnie to były założenia, luźne myśli o tym, czego brakuje w naszym mieście dla rodzin z małymi dziećmi. Chcieliśmy stworzyć bardziej taką luźną, nieformalną przestrzeń dla rodzin, gdzie mogłyby właśnie w tej przestrzeni publicznej spotykać się, nawiązywać nowe relacje, też wspierać się. Spotykamy się na warsztatach ogólnorozwojowych, muzycznych, plastycznych, teatralnych, ale też eksperymentalnych, naukowych, więc to jest taka sfera bardzo szeroka i też cały czas zmieniająca się.
Nazywam się Dorota Pokarowska-Malec, prowadzę bar mleczny i garmażerkę. Kocham karmić ludzi. Pomysł to tak naprawdę y, chyba podsunęli mi moi znajomi, żeby zrobić y, coś z jedzeniem. Mówią: Dorota, ty tak dobrze gotujesz, może to jest właśnie to, co powinnaś robić i, i może to jest właśnie to, co robisz najlepiej. Chciałam, żeby za nieduże pieniądze ktoś mógł przyjść na normalny obiad z, z zupą, z drugim daniem, z kompotem. Założyłam taki mały barek i tak się właśnie zaczęło.
Nazywam się Renata Alikowska, prowadzę firmę komputerową, cenię sobie niezależność.
Byłam w trakcie studiów inżynierskich w Lublinie na kierunku informatyka, no i stwierdziłam, że muszę zacząć coś robić ze swoim życiem. Praca w mojej branży polegała na tym, że musiałabym wyjechać gdzieś do większego miasta, żeby zacząć jakoś w miarę normalnie zarabiać, ale pewne względy rodzinne zatrzymały mnie tutaj w miejscowości, no i stwierdziłam, że znajdę sposób na siebie. Chciałam stworzyć serwis komputerowy połączony właśnie ze sprzedażą różnych podzespołów komputerowych tutaj u nas w miejscowości.
Nazywam się Agnieszka Młynarska, prowadzę biuro rachunkowe w Lublinie. Umiem sobie radzić z przepisami prawnymi, ze zmianą tych przepisów. Dlatego chciałam założyć w ogóle firmę, żeby się trochę usamodzielnić. A oprócz tego to był taki moment, kiedy nie miałam żadnej pracy, bo tam, gdzie pracowałam na umowę o pracę, szefowa rozwiązała ze mną umowę o pracę. W ciągu trzech dni podjęłam w zasadzie decyzję o tym, że zakładam tą działalność gospodarczą. Dobra, no to zgłaszam się do Fundacji U M C S, wypełniłam dokumenty, przeszłam jakieś tam rozmowy, były taka weryfikacja wstępna, przeszłam to wszystko. No i, i, ta, i tak właśnie się ten los <laughs> potoczył mój, że mam tą swoją firmę.
Nazywam się Liwia Szulska. Prowadzę firmę dostarczającą kompleksowe rozwiązania w zakresie projektowania i wykańczania wnętrz. Staram się urzeczywistniać marzenia inwestorów o pięknym wnętrzu. Projektując wnętrza dla indywidualnych osób, indywidualnych klientów, coraz częściej spotykałam się właśnie z takim odzewem po drugiej stronie, że poza tą aranżacją wnętrza byliby zadowoleni, gdyby dostarczać im także um, usługę w szerszym zakresie. I jakby w odpowiedzi na te oczekiwania um, postanowiłam, że najbardziej sensownym wyjściem będzie założenie działalności o takim charakterze.
Najprzyjemniejszy moment w pracy projektanta to jest taki moment, kiedy wchodzę do nowego wnętrza, uruchamiam fantazję, jak to wnętrze może wyglądać, jak ono może funkcjonować. I to jest bardzo przyjemne doświadczenie, kiedy znając tyle materiałów i tyle rozwiązań, mogę zaproponować najlepsze wyjście w danej sytuacji. I największą wtedy satysfakcją jest zachwyt w oczach inwestora.
Rozmawiając o rozwoju przedsiębiorczości, bardzo często koncentrujemy się na tym kapitale zewnętrznym i zawsze marzymy o tym, aby ktoś tutaj przyjechał z jakąś walizką pieniędzy, zainwestował pieniądze, stworzył nowe miejsca pracy i to oczywiście jest bardzo ważne. Natomiast bardziej priorytetowym zadaniem jest wspieranie tych ludzi i młodych, i starszych, którzy chcą stwarzać sobie szanse, chcą realizować swoje marzenia, tworzyć swoje biznesowe projekty.
W każdych e, takich wątpliwościach przy e, składaniu dokumentów formalnych mogłam zgłosić się do doradcy, który wspierał grupę na etapie przygotowań do założenia działalności. I kwestia finansowa, czyli wsparcie finansowe w wysokości czterdziestu tysięcy złotych na założenie własnej działalności gospodarczej oraz wsparcie comiesięczne, które ja osobiście przeznaczyłam na opłaty związane ze składkami Z U S czy z opłatami związanymi z prowadzeniem księgowości.
Po kolejnych szkoleniach dotyczących pisania biznesplanów, w jaki sposób te biznesplany tworzyć, po złożeniu tych biznesplanów był konkurs, była cena tych biznesplanów, trzeba było jeszcze taka, powiedzmy, obrona tych biznesplanów, czy jeszcze były, była komisja, była rozmowa kwalifikacyjna, czy na pewno ten biznes się sprawdzi i czy na pewno ma szansę powodzenia mój biznes.
Uczyliśmy się, jak, jak prowadzić własną działalność, jak y, przygotować się do kwestii księgowych. Dopiero później, po tych trzech miesiącach, y, musieliśmy przygotować y, samodzielnie biznesplan, tak? Czyli y, który później też musieliśmy obronić przed komisją.
Poza takim oczywistym wsparciem finansowym, to było też wsparcie merytoryczne i ja sobie tutaj w szczególności cenię szereg zajęć, całe szkolenie w ogóle przed pozyskaniem środków trwało ponad pół roku i w szczególności sobie cenię umiejętność skonstruowania, poprawnego skonstruowania biznesplanu, bo to jest takie narzędzie, które doskonale pomaga w zrozumieniu, przewartościowaniu i urealnieniu naszych planów związanych z prowadzeniem biznesu.
Wykorzystując fundusze europejskie, ponad jedenaście tysięcy osób bezrobotnych z naszego województwa rozpoczęło prowadzenie działalności gospodarczej na własne nazwisko. To wielki sukces. Cieszę się, że tam tak wiele jest kobiet, bowiem pokazuje się raz jeszcze, że w kobietach siła. W sumie wartość tych inwestycji to kwota około trzech miliardów złotych. To dużo, cieszymy się z tego, ale wiemy, że województwo lubelskie cierpi na miejsca pracy, stąd też w nowym okresie programowania tych pieniędzy będzie znacznie więcej. Przedsiębiorczość, przedsiębiorczość, raz jeszcze przedsiębiorczość.
Co zmieniło to, że prowadzę działalność? Bardzo dużo. Może nie jest, nie chodzi o to, że jestem innym człowiekiem, ale ta satysfakcja. To nie chodzi o to, że jest się tam szefową, czy nie jest się szefową, bo to ja nie odbieram tego w takich kategoriach. To jest taka sama praca jak każda inna, tylko od siebie trzeba więcej wymagać.
Jest ciężko, nie mówię, że jest łatwo, ale jednak pracuje się na siebie, jest taka pewna niezależność.
Firma to jest po prostu wyzwanie i jeżeli nie jesteśmy zdecydowani sumiennie, uczciwie pracować, zaangażować się w pełni, poświęcić przynajmniej przez pierwsze dwa lata bardzo wiele ze swojego życia prywatnego, to na pewno taki biznes się nie uda.
Prowadzenie własnej działalności gospodarczej pozwala na większą elastyczność, daje takie poczucie satysfakcji, że ja współtworzę to miejsce, jego kształt i realizuję też swoje zamysły.
Ja obserwuję inne firmy, które też dostają wsparcie. Połowa moich klientów otrzymuje z różnych źródeł wsparcie. I widzę, że gdyby nie to, na pewno nie zaczęliby działalności.